Choć czasami nie ma słońca, to grillować można przy każdej pogodzie.
A co jest na stole?
Na stole są śledzie, więc jest dobrze.
Wpadłem na genialny pomysł.
Jaki?
Sami sobie zrobimy słoneczko ze śledzi.
To bierzmy się do roboty.
Dobrze. Wykroić dwa krążki z pergaminu dopasowane do wielkości patelni. Jeden krążek położyć na dno, ułożyć świeże małe śledzie w słoneczko, posolić, polać oliwą i przykryć drugim krążkiem. Postawić na grillu i smażyć śledzie kilka minut. Za pomocą pokrywki przewrócić śledzie na drugą stronę i dopiec.